Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty.
Firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Zapytaj o specjalny rabat dla widzów STARnowa T V.
A dzisiaj w specjalnym wydaniu Powiedz Paulinie łączymy się z online z panią Pauliną Barszcz, psychologiem pracującym w poradni psychologiczno-pedagogicznej Stowarzyszenia Ich Lepsze Jutro. Pani Paulino, nie będzie dużym zaskoczeniem tematyka, o jakiej będziemy dzisiaj rozmawiać w dobie pandemii, z jaką przyszło nam się zmierzyć. Dostarczane wciąż treści, informacje o zachorowaniach, zgonach powodują, że wzmaga się w nas stres. Zatem jak najlepiej sobie z nim radzić?
Przede wszystkim ograniczyć no, czytanie i słuchanie informacji, dlatego że im więcej tego pochłaniamy, to tym bardziej się nakręcamy, tym bardziej się boimy. Dobrym sposobem obniżenia stresu czy strachu jest podzielenie się swoimi emocjami, nazwanie tych emocji z jakąś zaufaną osobą, dlatego że jeżeli dwie osoby tak jakby porozmawiają ze sobą i podzielą się swoim strachem, to ten strach tak jakby się rozpływa na dwie osoby, jest mniejszy. Można próbować e, zająć się jakimś swoim hobby albo przede wszystkim odwrócić swoje myśli od, e, od obecnej sytuacji, zająć się czymś, e, co sprawia nam przyjemność, e, skorzystać z tego czasu, który teraz mamy i nadrobić jakieś e, zaległe hobby, książki do przeczytania, e, czy, czy jakieś e, relacje z rodziną, czy ze znajomymi, które jakoś się może rozluźniły, czy nadrobienie tego czasu, tak jakby straconego wcześniej.
To, że tak gwałtownie y, sprawdzamy wiadomości, informacje i czasem też te fake newsy, wynika pewnie też z tego, że ta sytuacja jest dla nas całkiem nowa. Nie byliśmy na to przygotowani i czy w ogóle możemy się przygotować na coś takiego. Więc to jest chyba też reakcja może na, nasz, na, na, na tego typu stres.
My jako przeciętni ludzie nie jesteśmy, nie byliśmy w stanie się na to przygotować, bo tak naprawdę nie mieliśmy wystarczających informacji, żeby po prostu mieć jakąś świadomość, że coś takiego może się stać. Sytuacja jest dla nas nowa i zupełnie nieoczekiwana. Więc tak naprawdę, żeby przygotować się do tego mentalnie, czy w jakikolwiek inny sposób, uważam, że nie, nie byliśmy po prostu w stanie. I teraz musimy wykazać się dużą elastycznością i adaptacyjnością, żeby dostosować się do tego, co się dzieje.
Co paradoksalnie pozytywnego, dobrego możemy wynieść z całej tej sytuacji, z tej choroby, która obecnie opanowała cały świat?
Przede wszystkim sam fakt mierzenia się z jakąś trudną sytuacją i szukanie strategii rozwiązywania jakichś problemów, radzenia sobie z własnymi lękami, z własnym stresem, tak jakby wzmacnia naszą kondycję psychiczną, naszą elastyczność, pomaga nam rozwijać sobie strategię radzenia sobie z trudnościami. Takie umiejętności, takie przeżycia po prostu procentują nam na przyszłość. Dzięki temu mamy lepszą kondycję psychiczną i też lepsze poczucie własnej wartości. Poza tym obecna sytuacja sprawia, że pojawia się wiele więcej właściwie niż dotychczas zachowań prospołecznych, odnawianie relacji, które być może się trochę rozluźniły albo zostały zerwane, czy właśnie jakieś takie paradoksalnie właśnie szukanie drugiego człowieka, czy choćby może nie w takim kontakcie bezpośrednim, ale na przykład przez jakieś media społecznościowe czy, czy rozmowę telefoniczną.
Tak jak mówiłyśmy, ta sytuacja była nagła, wciąż pojawiają się nowe ograniczenia, jesteśmy zamknięci w domu. Oczywiście, jeżeli mamy taką możliwość, bo nie, nie w każdej pracy jest to możliwe, ale co w przypadku z dziećmi, które mamy w domu, jak z nimi się zająć, jak, co robić, żeby właśnie tutaj tą sytuację jakoś starać się opanować?
Przede wszystkim należy wziąć pod uwagę, że dziecko obserwuje, obserwuje świat i rozumie pewne rzeczy, które się dzieją po swojemu. I jeżeli my jesteśmy zdenerwowani, to dziecko denerwuje się tym bardziej i przejawia to w swoim zachowaniu. Czy jest niegrzeczne, czy nie słucha rodziców, czy robi coś na złość. Być może, że jest płaczliwe, albo robi rzeczy, z których już wyrosło, na przykład moczy się w nocy. Najważniejsze jest, żebyśmy my zachowali spokój, my jako rodzice, jako opiekunowie, porozmawiali z dzieckiem, wytłumaczyli mu obecną sytuację w taki sposób zrozumiały dla, dla dziecka, żebyśmy okazali wsparcie i przekazali mu tak jakby ten spokój. Dzięki temu będzie łatwiej nam, będzie łatwiej dzieckiem się opiekować. Tak, tak samo możemy po prostu robić ze swoimi bliskimi. Ten spokój jest najważniejszy w tym momencie.
Ten spokój w przypadku dzieci, bo jeżeli niekoniecznie my, ale nasi bliscy domownicy są na skraju takiej ataku paniki, jak też możemy im pomóc?
Przede wszystkim starać się normalnie funkcjonować. Jeżeli stara rutyna nie jest do zaaplikowania w obecnej sytuacji, powinniśmy ustalić sobie nową rutynę, nowy plan dnia czy plan tygodnia, żeby ustalić sobie jakieś ramy. W ten sposób y, będzie takie poczucie stabilizacji, które na pewno nam poprawi samopoczucie. Y, Rozmowa z innymi ludźmi, być może jakieś treningi relaksacyjne, oddechowe, czy jakieś wizualizacje na pewno są, są tutaj pomocne. Przede wszystkim dbanie o, o takie zdrowe, zdrowe życie, zdrowe odżywianie i rytm snu, dlatego że to też jest dbaniem o naszą odporność i obniżanie stresu, dbanie o własne taką higienę codziennego funkcjonowania jest teraz niezwykle ważna, ponieważ no, jeżeli będziemy mieć obniżoną odporność, to jest większe ryzyko, że możemy zachorować, a dbając o to, po prostu bronimy się przed samym wirusem już tak bardziej bezpośrednio.
Prawdą jest, że każdy z nas inaczej reaguje na ten stres. U jednych objawia się on na przykład gromadzeniem produktów, tudzież papieru toaletowego, już słynne memy też zaczęły się pojawiać w internecie. Czym jest spowodowane takie zachowanie z takiego psychologicznego punktu widzenia?
Tak, jest to jak najbardziej naturalna reakcja na strach i poczucie zagrożenia, jakie teraz wiele ludzi odczuwa. Jest to taka jakby reakcja obronna, przygotowywanie się na jakieś trudne czasy czy trudne chwile, ponieważ biorąc pod uwagę to, co się obecnie dzieje, ludzie spodziewają się, że być może pewnych produktów zabraknie, dlatego próbują się przygotować. Poza tym jeszcze jest tutaj taki mechanizm modelowania. Patrzymy na inne osoby, które robią duże zakupy i sami sobie myślimy, że oni się przygotowują, więc być może my też powinniśmy. I tak to trochę taką drogą łańcuszkową idzie, że naśladujemy inne osoby w tym momencie.
Chciałam zapytać, jak to jest, że w obliczu takiego natłoku obowiązków tak naprawdę nie możemy doczekać się weekendu wolnego, Już w piątek zwykle w pracy cieszyliśmy się nadchodzącym weekendem, a kiedy teraz przyszło nam pozostać w domach, no to zdarza się takie narzekanie, bo ile można siedzieć, co można ze sobą zrobić.
To jest trochę tak, że człowiek z natury jest stworzony do działania. Nie znosi bezczynności, a praca jest dobrym źródłem zajęcia i czasem wydaje się, że jesteśmy zmęczeni i chcielibyśmy sobie odpocząć, kiedy nagle mamy za dużo wolnego czasu, nie podoba się nam to i chcemy działać. To jest taka rzecz związana właśnie z tym, że człowiek jest stworzony do działania. A druga rzecz jest taka, że obecne e, zamknięcie w domu czy zalecenia do pozostania w domu nie wynikają z naszej własnej woli. One są poniekąd narzucone odgórnie. Więc jest to w pewien sposób tracenie kontroli nad tym, co robimy. A człowiek bardzo nie lubi tracić kontroli nad swoim życiem, nad tym, co robi i stąd może się brać duże poczucie dyskomfortu i dlatego możemy narzekać.
Jaki jest w takim razie Pani najlepszy sposób na walkę, na, w ogóle na koronawirusa?
Przede wszystkim ograniczam e, czytanie i e, słuchanie wiadomości. E, spędzam czas z rodziną, nadrabiam ten czas zaległy. Poza tym jestem w na tyle szczęśliwej sytuacji, że e, mogę pracować z domu i no, mam dużo tej pracy, więc tak naprawdę nie, nie zastanawiam się, nie poświęcam aż tyle e, czasu na myślenie o, o koronawirusie i o pandemii, ponieważ inne rzeczy zaprzątają mi głowę.
Kończąc zupełnie, to choć jeszcze nie wymyślono szczepionki zwalczającej koronawirusa, niech taką naszą bronią będzie pozytywne myślenie, zachowanie wszelkich środków ostrożności i pozostanie w domach. To chyba jest też bardzo ważne. Bardzo dziękuję już za rozmowę.
Za wspólne oglądanie dziękuję firma Lofty.
Firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Zapytaj o specjalny rabat dla widzów STARnowa T V.